Siema ludzie, dzisiaj testujemy coś głupiego, czyli Brookhaven, ale arabskie. Więc dobra, wbijamy do arabskiego Brookhaven. Możliwe, że znacie to, bo to dość popularne jest, ale no wiecie, czemu by sobie nie nagrać filmu z tego? Włączaj się. Mam nadzieję, że przynajmniej w arabskim Brookhaven moje lagi, które ostatnio mam, mnie nie dopadną. Co tu się dzieje? To tak kolorowo jakoś. Dobra, jestem w tym arabskim Brookhaven. Nie, wejdę na inny serwer, bo tu ktoś z admina kupił. To nie. To lepiej na inny serwer pójdzie. Jezu, jakie lagi. Zrobię cięcie na chwilę, zanim te lagi nie ustaną. Dobra, stworzyłem sobie prywatny serwer, to teraz przynajmniej ludzie nam też nie będą przeszkadzać. Więc chyba na plus wyszło, więc fajnie, bo prywatny serwer był za free. To czemu by sobie nie zrobić? I dobra, ma... Dobra. Wbiłem i na start widzę, że spawn jest inny, ale to chyba wiadome było. Widzę, że tu jest siedziba YouTube'a, to co kiedyś dawno było. Widzę, że przynajmniej apartament istnieje, więc to nie jest aż takie stare. Klub jest taki trochę inny. O, jest jeszcze stara sala zabaw. Chyba każdy pamięta. Ale dobra, trzeba potestować rzeczy. Ty. Auta są jak te, które są dodane przez twórców, są jakieś głupie, ale są auta za Robuxy, które są... One są tutaj za free, więc spoko. O, ja zawsze się zastanawiałem nad tym autem, o co chodzi w tym aucie, skoro to jest ta sama auta, to jest to samo auto, które ja zawsze mam w RP, tylko niebieskie. Tu ma jakąś łapkę na dachu. <gasps> O, kabrioletem może być. No dobra, jedziemy takim autem. Pozwiedzamy. Jedziemy zrespić sobie dom. Tepać się nie chcę. Poza tym nic nie rozumiem z tych arabskich literek, które tu wszędzie są.
Wyrespiemy dom jakiś. Domy też wszystkie są takie, ten, to sobie respimy jakiś dom za Robuxy. Dobra. Ten dom chyba wszyscy kojarzą, no to ten będziemy mieli. Trzeba otworzyć drzwi. Nie, są otwarte czy zamknięte? Teraz są otwarte. O nie, tutaj się nie otwierają, tylko przenika się. To w domu to mi się w ogóle nawet nie chce siedzieć w tym Brookhaven dziwnym. Nie opłaca. Powiem wam tylko tyle. Oryginalny Brookhaven jest dużo lepszy. Jak chcecie mieć za free rzeczy takie ten, to się nie opłaca tu wbijać nawet. To o tej podróbie nawet sobie nie myślcie. Dobra. A tu tutaj jest? O, park wodny jakiś. Przynajmniej mapa duża jest, to jest fajne. Jakaś stacja benzynowa, która jest większa niż moje życie. Rozpędzę się tak. Zobaczymy, jak ten. Matko jedyna. Jezus Maria, ojciec poleciał. Dobra. No, po prostu mapa jest większa i ten. To jest takie, można powiedzieć, Brookhaven, takie gorsza wersja Brookhaven z większą mapą. No to tyle. Mogę tylko o tej wersji arabskiej powiedzieć. A ta wersja arabska jest głupia, wam powiem. Niby te rzeczy za Robuxy są za free, ale to tam według mnie już chyba bardziej opłaca się kupić te rzeczy w oryginalnym Brookhaven. To jest tak głupio po prostu. To od razu wam mówię. Nie polecam tego Brookhaven arabskiego. Ty w ogóle szpital nie ma tego loga takiego. Budynki w sumie się nic nie zmieniły. Ale tak to jak coś, to od razu mówię, nie polecam, pamiętajcie. Ty, tu jeszcze było to, patrz, takie to stare jest, że tutaj jest to jeszcze, wiecie.
Niby trochę nowe, a niby też trochę stare to jest. Patrzcie, puste to. Kto pamięta puste budynki tutaj? Ale tutaj jest dentysta. To nie było tak, że dentysta i tutaj było dodane równocześnie? A nie wiem. Wszystko możliwe. Ale dobra, to ja już będę... Coś tam. O. A jeszcze zobaczmy, czy jest przejście pod spawn. Aha, nie ma stacji kolejowej. Nie było słów. Dobra, to ja już będę kończyć ten film dziwny. I możecie zostawić łapkę w górę i subika. I wiem, że i tak wam się to nie podobało, to zostawcie może łapkę w dół, jak wam się nie podobało. No to dobra, to na